Witajcie, z tej strony Karolus, a w dzisiejszym odcinku mam dla was reakcję na trailer Mortal Kombat. Niby to nie jest jakaś wielka produkcja, no to może jest, ale ja po prostu bardzo lubię serię Mortal Kombat. No w sumie grałem w dwie części i no ale bardzo je lubię, więc no. Tak, więc zaczynamy i dlaczego nie było odcinka przez 2 tygodnie, po prostu nie miałem czasu, żeby nagrać. Też jeden nagrałem, ale od razu mi go zablokowali, bo były prawa autorskie. Ale to było Try Not to Cringe i to było, że oglądałem te 5 seconds, 5 minutes craft i mi zablokowali filmik. Spróbuję go nagrać teraz bez muzyki, dam jakąś tam jakby, jeszcze bez dźwięku będzie i dam pod to dam jakąś inną muzykę, to może wtedy nie zablokuję, zobaczę. Znaczy już nie będę tego montował tamtego, tylko od początku nagram, dobra. Let's get man.
First learned about this 7 years ago on a mission in Brazil to capture
Okej. Czyli 1080. Tak.
a wanted fugitive.
Okej, czy to jest Sub-Zero?
Learned about this 7 years ago on a mission in Brazil to capture a wanted fugitive.
Szysz!
When we got there, it tore through our unit in seconds. The target had superhuman
Damn! Czyli czy to był Jax? Jax Briggs? Tak? Chyba tak.
abilities. It had the same marking you do, Cole.
It's a birthmark.
What do you mean?
He was born with it.
It's not a birthmark, Cole. It means you've been chosen.
Throughout history, different cultures all over the world reference a great tournament of champions.
Okej. Raiden, Raiden, okej.
That dragon marking? I think it's an invitation
O mój Boże, nie pamiętam postaci trochę, ale.
to fight for something known
Damn, he gets smoked!
as Mortal Kombat.
Damn!
These are your champions.
I'm so...
Czekaj. O, Sonya Blade.
Yeah. That's Kano.
I'm Liu Kang.
Wait, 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 what?
I'm Liu Kang.
That's Kano.
Kano tak trochę meh. Jakby nie wiem, z czego on strzela ten laser, po prostu zobaczy jak Superman. To czy ma tam to tako jakby, tak jakby mechaniczne oko, czy on strzela po prostu z własnego oka?
That's Kano.
Bo jak z własnego, tak trochę średnio. A jak z takiego mechanicznego, to spoko.
I'm Liu Kang.
Okej.
Name's Jax.
A no to mu odpieprzyli ręce na początku.
Kung Lao.
To nice. Kung Lao, okej.
Lord Raiden.
I Raiden, god damn.
The fate of Earth is in our hands.
To co oni będą z Skorpionem i... God damn!
No matter how
Look at that man. Fire, fire.
many of my people you put in the ground,
No, Skorpion jest lit. Wait, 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 czy to była Mileena? Czy to była Mileena? Czy to była Mileena? Nie, Skorpion to jest moja ulubiona postać Mortal Kombat of all time.
no matter how many of my people you put in the ground,
To była Mileena! To jest Mileena, nice.
we will not fail.
O kurde, ten koleś, jak on się nazywał? To nie był Goro. Ale on był trudnym bossem w Mortal Kombat 10. Sorry, że aż tak stopuję, ale no. God damn, bro. O, jest Goro, nice. Sub-Zero. Okej. God damn, what the fuck? Damn, he gets smoked. No, średnio to zabrzmiało, <laughs> bardzo średnio. Nie, to, no średnio to zabrzmiało. Nie, no nie w ogóle nie jak z Mortal Kombat. A to muszę jakoś poprawić zdecydowanie. Okej. Damn! Hey, wait, wait, wait.
Kano wins. You fucking beauty.
<laughs> Wait, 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 wait. Za szybko się działo. Wiem, że to trochę taka chaotyczna reakcja, ale no trudno. Damn. Czyli, bo coś, kto to jest? To jest Jacqui Briggs chyba? Czy to był ten? O Jezus, nie, ja wiem, jak się nazywa, dam tutaj, ale chyba nie Reptile. Albo Reptile. Czekajcie, sprawdzę szybko. Dobra, jednak to był Reptile.
Kano wins. You fucking beauty.
Okej, na pewno na to pójdę. I z tego, co wygląda, to będzie na 0 do 18 lat. Znaczy, czy tam przynajmniej od 16, więc fajnie, że to nie będzie dla dzieci, co nie? Znaczy słyszałem, że poprzednie filmy były takie średnie, no i to nie było jakoś za brutalnie. Ale no, to mi się podoba, to mi się bardzo nawet podoba. Więc no w sumie to tyle w tym odcinku, tak krótko, no bo to jest reakcja w końcu. I postaram się już rzucać w miarę regularnie, ale jednak nie aż 4 razy w tygodniu, bo się nie wyrobię, bo ten kanał gamingowy to jednak jakoś nie chcę już nagrywać takiej dłuższej serii, jak będę robił live'y, tam raczej będę wrzucał i robił też. Ale to jak będzie tam trochę więcej subskrypcji, więc macie link w opisie, żeby zasubskrybować i też link w opisie do trailera, który oglądałem. Dobra, więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobało się, tak zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Cześć.